Jak mając lekko ponad 6 tysięcy kupić zestaw za 10 tysięcy złotych? A bardzo prosto, wejdź na SklepCarAudio.pl, ponieważ przygotowałem dla Was pierwszy zestaw z tych obiecanych zestawów, które codziennie będą wychodzić. Także jeśli tego nie robisz, to śledź nasz kanał, żeby zobaczyć takie właśnie perełki. A tutaj mamy Skandynawię. Trzy drogi plus dwie drogi, wszystko aktywnie, czyli jeśli budujecie high-enda, jeśli budujecie system zawodniczy, system SQ, to to jest dokładnie rozwiązanie dla Was. No i nie znajdziecie nic lepszego w takiej cenie, ponieważ jest to praktycznie 45% przeceny na taki zestaw. Zestaw oczywiście jest przeznaczony do tego, żeby być zasilonym z naprawdę fajnych wzmacniaczy, najlepiej z procesorem dźwięku, żeby wszystko idealnie zgrać. No, ten zestaw jest bardzo znany. Woofer, średniak, tweeter oczywiście. Jeśli chodzi o ten zestaw, on wygrywał naprawdę wielokrotnie wiele zawodów. Możecie sobie to zobaczyć, możecie zobaczyć sobie takie historyczne realizacje. Dzisiaj do 23:59 taki zestaw będzie u nas jeszcze dostępny w zakładce Black Friday. Zostały nam dwie ostatnie takie sztuki, dwa ostatnie takie zestawy, trzy ostatnie trójdrożne. Także jeśli jesteście tym zainteresowani, no to zapraszamy SklepCarAudio.pl.